Nurkuję!
On umie pływać, tak?
W sumie nie wiem, nie pytałam.
Strasznie głęboko. No dalej, rusz się. Co jest?
O nie, goście już idą!
Cicho, nie mów mu tego, bo jeszcze ucieknie. Dawaj, Robszrum.
Zablokowany.
No mocniej, no.
Rusz się.
Sprawdź, czy działa Bluetooth.
Mieliście być odwróceni.
A co tu się dzieje?
Robszrum, fajne masz majcioszki.
No w końcu wyluzowałeś, ej! Dlaczego ta sala wygląda tak dziwnie?
Doszło do wypadku. DJ i dekoratorka są w szpitalu.
Co takiego?
Robszrum przejął organizację całego wesela. Starał się jak najbardziej mógł.
Naprawdę się starał.
A my mu pomagaliśmy.
Nie mogę uwierzyć, tak się poświęciliście, dziękuję.
Kaje ten Robszrum.
Wstydzi się pokazywać w kąpielówkach.
Leć po niego, zrobimy mu niespodzianka.
Kochani, zapraszamy do wody w ubraniach. Tak, odwdzięczymy się Robszumowi.
Co? Co wy robicie?
No nie wstydź się, chodź do nas, Robszrum.
Co, jednak w ciuchach? Specjalnie dla mnie?
No wskakuj.
To co, zaczynamy imprezę, ej!